Wszystkim kibicom, ale także zawodnikom i działaczom naszego ukochanego klubu życzymy przede wszystkim w nowym roku zdrowia dla naszych zawodników, bo to bardzo ważne.
Przede wszystkim kolejnego mistrzostwa, no i wszystkiego co najlepsze i żeby byli z Legią na dobre i na złe.
Wszystkiego najlepszego.
Pirotechniki.
Właśnie, pirotechniki.
Dla kibiców, żeby wojewoda stadionu nie zamykał.
Wszystkim kibicom Legii życzymy wesołych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Pozdrawiamy.
Życzymy kibicom Legii wszystkiego najlepszego z okazji
nadchodzącego Nowego Roku.
Obyśmy zdobyli ponownie mistrza.
No Mistrzostwa Polski przede wszystkim, tak?
Mistrzostwa Polski.
Polski oczywiście.
Ligi Mistrzów.
No i transferów.
Napastnika. Dobrego napastnika.
Życzę wszystkim kibicom Mistrzostwa Polski.
Opraw, nieznanym sprawcom.
Wreszcie zostali Ligi Mistrzów.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku dla wszystkich kibiców Legii.
Zwycięstw i yy, braku porażek. Po prostu jeden zero, trzy zero, pięć zero. Ważne, by do przodu chłopcy, grajcie naprawdę.
I oczywiście obrony tytułu Mistrza Polski.
No, to jest najważniejsze. Tak.
Życzymy wszystkiego najlepszego, spokojnych, zdrowych, wesołych świąt.
Szczęśliwego nowego roku dla kibiców Legii.
No samych, samych sukcesów, wygranych meczy, dużo bramek i wspaniałego dopingu na wspaniałym stadionie.
Wszystkiego najlepszego życzymy dla całego Wawra, dla Sitka i dla Warownego. Dzięki.
Życzymy wszystkim kibicom, jak i piłkarzom wesołych świąt.
Żebyśmy znowu mistrza razem przeżywali, no i żeby wszystko było git.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku dla wszystkich kibiców Legii. Elo, elo.
Wygranych w meczach i wygrania sezonu.
I szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku.
Jedźcie dużo witamin i nie dawajcie się nikomu, a mistrzostwo będzie tak jak w tym roku w naszym zasięgu. Wszystkiego nam, wam życzę i wszystkiego dobrego na święta także.
Żeby doping był na sto procent albo na dwieście procent i więcej energii.
Legia! Legia Warszawa! Legia! Legia Warszawa! Legia! Legia Warszawa! Legia! Legia Warszawa!